Witaj. Dzisiaj krótko o tym, w jaki sposób osoby z syndromem D D A, D D D radzą sobie w życiu dorosłym, czyli o takich strategiach radzenia sobie na co dzień. Najczęściej to, co się zdarza i to, co możesz u siebie widzieć, jest to wyparcie, tak? Czyli nie pamiętamy, że coś takiego się działo, tak? To nasza historia, nie, nie, to nam się wydawało. Zaprzeczanie, tak? Czyli nie chcę przyjąć um, jakby tych, tych faktów, które się wydarzały, tego, co się działo u mnie w rodzinie, tak? Że brakowało bliskości, brakowało zrozumienia, że cały czas był chaos, ja byłam niewidziana jako dziecko, czy niewidziany jako dziecko, tak? Albo wręcz robiłem wszystko, żeby jakoś pomagać, ratować rodzicom. Mogę też właśnie zaprzeczyć i wybielać trochę tą sytuację, nie? Czyli najczęściej to się dzieje w sytuacjach, kiedy rodzic, który był uzależniony, to mówimy o takim wysoko funkcjonującym alkoholiku, tak? Czyli chodził do pracy, nie wiem, nie, nie znajdowało się go gdzieś tam w jakichś barach, w rowach i tak dalej. Więc teoretycznie, a pił tylko weekendami, tak? Albo pił tylko, nie wiem, wieczorami, a potem wstawał rano i przecież był w pracy, tak? Więc skąd ten problem, tak? Dlaczego mam do tego jakąś, nie wiem, pretensje do rodzica, więc przecież on pracował, zarabiał. To, że potem on był niedostępny, to, że nie, nie mówił o swoich emocjach, tak? Nie, właśnie w taki sposób on je regulował, no to ja zaczynam wątpić w to, czy, czy mam rację, czy dobrze mi się wydaje, nie? Że może jednak tak źle nie było. Jeszcze jest drugi rodzic, który jakoś to tłumaczy, a wiesz, bo tato był zmęczony, albo a mama ma trudny teraz czas. Mm, bo pamiętajmy, że jedno i drugie, jeden i drugi rodzic może pić, a niestety czasami są, są takie <laughs> sytuacje, w których po prostu oboje rodzice piją. Tak, więc jakby wybielamy trochę, wyjaś- tłumaczymy też tak zachowania danego rodzica. I to jest też taki mechanizm radzenia sobie z tą naszą przeszłością, tak? Czyli uciekamy od tego, nie chcemy przyznać samym przed sobą, że tak, że w naszym domu było trudno, w naszym domu było niełatwo, tak? Było chłodno, było zimno, był alkohol, była przemoc, było brak emocji, było brak takiego zauważenia i ważności. Kolejnymi takimi strategiami są, jest uciekanie na przykład w coś. No, jedną z nich jest, są również używki, tak? Czyli próbuję wyregulować emocje w jakiś różny sposób. Czy to jest alkohol, czy to jest seks, czy to są narkotyki, czy to jakieś różne inne sytuacje. Różne, poziom napięcia, tak, jest, jest tak duży, że też jakby szukamy ukojenia, znaczy ukojenia, szukamy sytuacji, które nadal będą jakby pobudzać ten poziom napięcia, tak? Czyli jakieś sporty ekstremalne, jakieś trudne, tak powiedzmy, środowisko, tak? Czyli mm, sytuacje, w których ten poziom napięcia będzie wzrastał, tak? Bo on jest nam znany i jakoś potrzebujemy takiego poziomu do, do powiedzmy normalnego funkcjonowania, dla nas normalnego, tak nam się wydaje.
Mm, ja, że jakoś idziemy w sport tak mocno albo w, tak, w taką w pracę, czyli taki kolejny holizm, <laughs> tak, czyli pracoholizm. Ym, ja mogę pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę, tak, jestem z tego dumna, ym, jestem też wręcz tak w takim, czyli perfekcjonizm na każdym ko-, na każdym obszarze naszego życia, tak, ale czy to jest właśnie w pracy, czy to jest właśnie w sporcie, e, tylko to jest takie e, niekojące, nie z taką czułością, z takim okej, lubię to, więc idę sobie pobiegam, tylko to jest na przykład codziennie trzy godziny, nie może być ani sekundy krócej, nie? Czyli jakby wymagam od swojego ciała mm, czegoś, co jest strasznie obciążające. Mm, także jak, jak już robię, to ma, ma, ma to być. Nie umiem odpoczywać. To też jest naj, naj, znaczy odpoczywam, ale ten odpoczynek jest taki okej, posiedzę trzy sekundy i co mam robić? Głowa cały czas pracuje, tak? Czyli my potrzebujemy, jakby szukamy, przerzucamy to napięcie w jakimś innym o-, obszarze. Ym, Jeszcze taką też, też strategią jest na przykład czytanie, tak? Czytanie, czasami to jest nałogowe czytanie na przykład, nie? Ale y, osoby, które już gdzieś tam mają, ym, a jeszcze, zanim przejdziemy do, do takich już powiedzmy bardziej pomocowych rzeczy, to na przykład y, wchodzenie w takie relacje, gdzie ja jestem ratownikiem i pomagam tą drugą osobę, tak? Czyli jakby tą, ten brak zainteresowania, którą, który miałam w, w swoim domu rodzinnym, jakby przekładam na, na osobę moją partnerską, tak? Czyli teraz ja będę takim cudownym opiekunem po to, żebym ym, zaspokoiła tę potrzebę relacy-, tą potrzebę relacyjną, tą dziurę taką relacyjną, którą mam w sobie. Ym, więc ja będę takim teraz rodzicem dla tego partnera, o którym ja zawsze marzyłam, tak? Albo z drugiej strony, czyli będę ratować trochę tą osobę i to mi będzie dawało poczucie właśnie takiej wartości, sprawstwa i ważności. Albo w drugą stronę będę wchodzić w relacje, gdzie to ja będę takim biednym dzieckiem, którym trzeba się zająć, ukoić, no bo ja tego potrze- nie dostałam tego, tak, od swoich rodziców, to teraz szukam tego w partnerze bądź w partnerce i to nie będzie dojrzały związek, tylko ja będę chciała właśnie, żeby on mnie ukoił, czyli był moim rodzicem teraz w tym, w tym momencie. Co jest jeszcze takiego? Tak, że często osoby właśnie szukają w różnych podcastach, w różnych książkach, tak? I to jest fajne, bo to jest, myślę, że potrzebne, o tym jeszcze sobie troszkę gdzieś tam <laughs> pogadamy. Ale to, to też jest taka, taka strategia sobie, radzenia sobie z tym, nie? Że zaczynamy poznawać, zaczynam się z tym trochę konfrontować, że okej, że ja tak To ja, tak, to o mnie, to są moje mechanizmy, to są moje style funkcjonowania, więc powiększamy tą wiedzę, ale często się na przykład na tym zatrzymujemy, nie? Że okej, ja sobie jakoś tam sama dam, dam radę. Kolejnym jest takie pójście też na strategię radzenia sobie, no to jest pójść też pójście na, na terapię, tak, na terapię czy to indywidualną i czasami mamy takie, okej, pójdę, niech już <laughs> będzie, tak, ale wcale nie jesteśmy też gotowi, więc pamiętajcie, że o pomoc, tak, ta pomoc jest konieczna, tak, tylko o, wy też musicie być gotowi, to też musi być taka gotowość i dojrzałość e, tego, że, że ja naprawdę tego chcę, ja naprawdę jestem gotowa popatrzeć na siebie, na swoje cierpienie i przyjąć, że naprawdę byłem w trudnej rodzinie, naprawdę mi wiele rzeczy brakowało i mogę siebie przyjąć takim, jakim jestem, tak? Takim człowiekiem, taką kobietą, mężczyzną, jakim właśnie jestem, i nauczyć się inaczej na siebie patrzeć, nauczyć się yy, też inaczej wyrażać emocje, nauczyć się w ogóle patrzeć na swoje potrzeby, na swoje emocje i o nich mówić. No i jest jakby jeszcze jedna strategia, czyli mm, taka terapia, czy to właśnie grupowa, yy, czy też indywidualna, ale też myślę bardziej teraz o takiej grupowej, która jest stricte mm, zaadresowana do osób, które właśnie pochodzą z rodzin dysfunkcyjnych. I to nam daje, bo często pojawiają się pytania, co to ma nam dać, tak? Czy ja poczytam podcasty i to wystarczy? Nie do końca, tak? Bo jakby mm, na czym to polega? To na traumie relacyjnej, tak? Osoba, która wychodzi z domu dysfunkcyjnego, yy, przeszła traumę relacyjną, czyli nie odbuduje jej za pośrednictwem tylko i wyłącznie wiedzy, ale musi to się odbyć za pośrednictwem relacji. Nie? I tak, gdzieś to w relacji terapeutycznej jeden na jeden, kiedy jest to z, z terapeutą, ale jeszcze większe efekty ma to, kiedy to jest w terapii grupowej, bo wszystkie osoby są związane właśnie z tym syndromem. Te osoby uczą się wyrażać swoich emocji, wyrażają się mówić, uczą się mówić o sobie, ale przede wszystkim słyszą historię, którą czasami niektórzy mówią pierwszy raz, na terapii opowiadają pierwszy raz swoją historię swojego życia i uczą się wzajemnie przyjmować siebie takim, jakim jesteśmy dzisiaj. Nie? Więc to, co się dzieje w relacji, to może właśnie uleczyć się przede wszystkim w relacji. Więc to są takie strategie działania. Jedne są destrukcyjne, inne są takie wspierające i leczące, tak? Czyli właśnie czytanie podcastu, czy, czy, czy <laughs> słuchanie podcastów, czytanie książek, chodzenie na różne jakieś tam, nie wiem, kursy, warsztaty. Tak, to jest. I potem sama psychoterapia indywidualna i grupowa jest procesem leczenia, tak? W jakimś stopniu. Więc wybór należy do Ciebie. Albo uciekasz um, i mierzysz się w taki sposób, że właśnie udajesz, że tego nie ma, zamykasz oczy i myślisz, że to wszystko zniknie.
I często przez to też chorujesz, tak? Bo wiele osób na przykład właśnie w taki sposób radzi sobie z tą traumą relacyjną, że choruje, ma różne objawy somatyczne i nie to, że ona nie chce, powiedzmy, się wyleczyć, ale trochę tak to działa, tak? Że ta choroba coś jej daje. Więc to jest jedyny jakby też sposób radzenia sobie w taki, z tą traumą, którą, z tym bólem, z tym cierpieniem, które nosi w sobie. Pamiętajcie, że to, że wychowywaliście się w takiej rodzinie, czy wychowywaliśmy się w takiej rodzinie, to nie jest nasza wina, to nie jest wasza wina. Tak? To jest moment, kiedy dzisiaj możesz na siebie popatrzeć, okej, tak było, było mi trudno. Ja mogę zobaczyć teraz, w jakim, jakim ja jestem człowiekiem wartościowym, mimo tego, że no, miałem bardzo niesprzyjające warunki. Nie? I jak dzisiaj mogę podejść do siebie, jak siebie trochę też ukoić, ukochać, żeby żyć bardziej jakościowo, szczęśliwie i przede wszystkim w zgodzie ze sobą i ze swoimi emocjami. Że tego się możesz nauczyć. Jeśli masz ochotę, zapraszam Cię do mnie na grupę terapeutyczną, która odbędzie się od października. Zapisy trwają, więc jeśli masz ochotę, zapraszam do kontaktu na grupę terapeutyczną, która jest właśnie skierowana dla osób z syndromem D D A i D D D. Okej, życzę Wam miłego dnia. Widzimy się jeszcze za tydzień w ostatnim odcinku cyklu właśnie o D D A bez, bez tabu i życzę Tobie dobrego dnia.